Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszy film to będzie test produktu. Jest to produkt, którego ja jeszcze nie otwierałam. Chciałam z Wami zrobić ten test tak na świeżo. Jest to takie wielofunkcyjne narzędzie z marki Joy Crafts. Takie narzędzie, które posiada dwie jakby końcówki, można powiedzieć, i dodatkowo wymienne części. Jak widzicie, przychodzi ono zapakowane w ten sposób. No tutaj nie mamy nic w języku polskim napisane, ale możemy się dowiedzieć, że jest do, używa się go do różnych technik. I teraz tak, aha, do czyszczenia wykrojników, do pracy z klejem, do pracy z tuszami. To w zależności od końcówki. Tutaj możemy do formowania, do skorowania, też do czyszczenia wykrojników, do ręcznego embossingu, czyli takiego na zimno, i do pracy też z papierem. Ok, będziemy testować. Jak widzicie, to narzędzie składa się z takiej jakby z jednej części, w której macie właśnie to urządzenie do czyszczenia wykrojników. Tutaj jest taki wałeczek i ten wałek właśnie służy do rozprowadzania kle-, rozprowadzania kleju bądź na przykład tuszy. A z drugiej strony mamy takie cienkie, wymienne końcówki i tutaj jest cały zestaw i to jest właśnie do y, czyszczenia wykrojników, do skorowania, do zimnego embossingu. No i tu jest taka też kuleczka, więc można nią fo-, formować. Otwieramy, zobaczymy, jak się pracuje z tym narzędziem. Yy, przyznam szczerze, nie sprawdziłam kwoty, jak, ile to narzędzie kosztuje. Wydaje mi się, że jest to koszt około czterdziestu paru złotych. Um, czekajcie. Może tutaj nożyczkami sobie rozetnę. Yy, natomiast jeśli nie zapomnę, to napiszę Wam gdzieś tutaj w rogu, ile to kosztowało. Ale uważam, że jeżeli jest to takie wielofunkcyjne narzędzie, to ta kwota wcale nie jest zbyt duża, dlatego że tak naprawdę w jednym narzędziu macie wiele, których używamy w naszym skrapie, bo i czyszczenie wykrojników, i rozprowadzanie kleju czy tuszy, i skorowanie. Także myślę, że narzędzie warte swojej ceny. Odkładam na bok i będziemy teraz testować. Jeśli chodzi o to narzędzie, samo w sobie jest takie bardzo leciutkie, bardzo leciutkie. Wcale nie czuć, że tutaj ta większa część jest jakąś, tak, że ciągnie nas. Bardzo, bardzo leciutkie, bardzo fajne narzędzie.
I tutaj mamy też zestaw, zaraz Wam wszystko otworzę i pokażę, jak wygląda. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć plus siódma włożona końcóweczka. Zaczniemy może od tego czyścika do ym, wykrojników. Jest dosyć sztywny ten czyścik yy, i ja sobie tutaj wzięłam taką serwetkę, yy, tylko przejechałam, nie wiem jak to wygląda, zaraz zobaczymy, czy jest tu co czyścić. No w wykrojniku to tak nie za wiele nam zostało, jak na złość. Słuchajcie, to jest chyba trzecia serwetka, którą próbowałam, ale już mówię, trudno, będzie co będzie, bo jak na złość po prostu wszystko mi idealnie wypada. Yy, ale okej, tutaj mamy jeszcze coś nam zostało w mm, tej serwetce, więc będziemy czyścić. Jeśli chodzi o to narzędzie, mhm. Powiem Wam, że poprzednio jak używałam tej serwetki, to zostały mi w tych malutkich takich dziureczkach tutaj, nie wiem czy Wy to zobaczycie, w tych malutkich dziureczkach, natomiast tym przejechałam i faktycznie nic w wykrojniku nie zostało, więc fajnie. Zobaczmy, jak się to ma do czyszczenia tego. Też bardzo fajnie to wychodzi. To można oczywiście na taką gąbeczkę położyć i na tej gąbeczce przejechać, ale już nie będę. Wtedy fajniej wypada, ale bez problemu. Tutaj ten jeden musiałam tylko wypchnąć. Faktycznie bez problemu wyczyściło nam i wykrojnik, i serwetkę, więc fajnie. To możemy sobie tutaj odłożyć. No i jeśli chodzi o y, tę część, to jak najbardziej uważam, że spełnia swoje zadanie. Zmieniamy. W bardzo prosty sposób jest zmiana. Tutaj odkręcamy i przykręcamy wałeczek. Wałeczek jest taki jakby mm, gumowy, ale ta guma jest taka bardzo y, sztywna. I teraz tak, można tym rozprowadzać y, tusz, można rozprowadzać klej. Ja tutaj mam jakieś y, takie mm, małe kawałeczki ścinki papieru. Spróbujemy tutaj pierwszy lepszy z brzegu tusz, który mam na biurku, żółty. Zaraz zobaczymy, słuchajcie, jak to działa. Uuu, super. Ym.
Tak, tak jak nabierzemy tego tuszu, no to wiadomo, tutaj zostawia mocniejsze ślady przy pierwszym, on tak nie rozciera tego tuszu, ale uważam, że to jest bardzo fajny efekt, dla, szczególnie dla osób, które sobie mediują albo robią y, takie tła do prac z tuszy. Można tym spokojnie tusz nakładać, fajny efekt to daje. Zobaczymy, jak z czyszczeniem tego wałeczka. Ja się posłużę. Yy, to tak, tu mamy to. Tutaj zaraz damy sobie ten wałek. Yy, mokrą chusteczką. Bez problemu. No ale jak wiecie, w sumie yy, oksajdy są tuszami wodnymi, więc bez problemu to chusteczką zejdzie. Wytarte. Spróbujemy teraz jeszcze sobie troszeczkę kleju rozprowadzić. Zobaczymy, w jaki sposób rozprowadza klej. Myślę, że to będzie dobre do rozprowadzania na przykład kleju na większych ilościach. Jeżeli kleicie jakieś okładki, chodzi o duże powierzchnie, no bo takie małe to wiadomo, ale duże powierzchnie i mhm. No, ciężko tutaj pokazać jasny klej na jasnym papierze, ale tak, tak jak mówiłam, wydaje mi się, że to się świetnie sprawdzi w jakichś pracach, które mm, mają większą powierzchnię. Bardziej bym tego wałka, słuchajcie, używała do y, rozprowadzania właśnie jakichś mediów. Ale to jeszcze mi przyszło do głowy, żeby sprawdzić sobie ten wałek. Dajcie mi chwileczkę na płytce żelowej. Mokry mam ten i mi będzie się ślizgać, słuchajcie. O, już lepiej. I dajmy właśnie może jakiś tusz czerwony.
Mhm. Świetnie się rozprowadza. Nadaje się też do rozprowadzania. I teraz wykorzystamy nadmiar. Mhm. Czyli jeżeli macie na przykład w planach kupić sobie y, tą płytkę żelową, a y, wiadomo, że do tej płyteczki jakiś wałeczek trzeba dokupić, koszt wałka to tam minimum też jest około trzydziestu złotych, no to kupując takie narzędzie wielofunkcyjne i mając taki wałeczek, to sobie potem można wykorzystać. I mając taki wałeczek, yy, to już macie kolejne narzędzie do używania. Yy, to yy, moim zdaniem można spokojnie myć pod wodą, więc jeżeli nawet nie uda się tutaj yy, wytrzeć dokładnie yy, tego wałka, to myślę, że śmiało można go yy, sobie yy, zamoczyć. Ja sobie tutaj dam ten. Dobra, i teraz przechodzimy do drugiej strony. E, tutaj włożona jest taka łyżeczka i szczerze mówiąc pojęcia nie mam, do czego ta łyżeczka, ale łyżeczka jak to łyżeczka, zaraz sprawdzimy. E, myślę, że na spokojnie nada się do nakładania różnych drobiazgów, na przykład do shakerów. Tu mam kruszone szkło, tłuczone szkło po troszku, więc jeżeli chcecie na przykład uzupełnić jakąś em, shakerek, ewentualnie na przykład mam tutaj kolor glow i chciałabym sobie wyjąć troszeczkę na paletkę, to jak najbardziej łyżeczka się do tego sprawdza. E, czyli do wszystkich jakichś drobnych proszków, brokatów. E, myślę, że jak najbardziej e, ta łyżeczka się sprawdzi, więc super. I teraz, e, jakie mamy końcóweczki Tutaj, yy, tutaj mamy tak. Mamy trzy takie kuleczki. Jedna jest większa, dwie mniejsze. Myślę sobie, że ta większa jest do formowania, a te dwie mniejsze, a trzy mamy, przepraszam, trzy mniejsze mamy kuleczki. One z pewnością nadadzą się do embossingu na zimno, ewentualnie też do formowania kwiatuszków. I mamy jeszcze takie, jedno takie ostre, to wydaje mi się, że to jest do czyszczenia też wykrojników, ewentualnie skrapków. I tutaj ten element moim zdaniem jest do skorowania. Jak wymieniamy? Trzeba odkręcić delikatnie ten metalową, tą metalową część i wtedy wychodzi nam to, a wrzucamy sobie na przykład to i o, coś chyba nie tak zrobiłam. O, teraz powinno być ok. To jest dosyć ostre. Aha, nie mam żadnego wyciętego yy, wykrojnika już tutaj, wykrojnikiem skrapka, ale to jest na tyle cieniutkie, że zobaczcie, że też spokojnie nam te wszystkie dziureczki tu powypycha. Więc na przykład jeżeli nie chcemy tym, albo mamy jakiś deliko-, delikatny wykrojnik, który chcemy wyczyścić, to jak najbardziej tym też można sobie taki skrapek wyczyścić. Dobra. Albo może to się... O, i wtedy je leciutko wychodzi. Dobra, już wiem. Teraz kolejna końcóweczka. To jest... Uuu, moment. To jest końcóweczka moim zdaniem do skorowania. Aha, naciągamy i w ten sposób, ok. Więc wezmę sobie tutaj małą tablicę do bigowania. I oczywiście jakiś kolejny skrawek papieru. Mhm. Zobaczcie. Zbigowany bez problemu. Aczkolwiek e, trochę za cienkie jest to dla mnie, uważam. Mm, jednak kość jest delikatnie grubsza.
I to bigowanie, yy, wychodzi moim zdaniem równiej, chyba że jest to po prostu kwestia może wprawy. Chyba wprawy, bo te już mi poszły równo. Tutaj mi poszło tylko krzywo. Więc może to kwestia wprawy faktycznie. Yy, I macie już, yy, proszę bardzo, pięknie zbigowane. O, chyba kwestia wprawy, słuchajcie. I ciach. Bigowanie zrobione. Mhm, spoko. Więc mamy końcówkę też do bigowania. Teraz tak, co my tu możemy jeszcze? Tak, to chyba musi... Uuu, wykręciłam całe. Musi opaść, wtedy lepiej wchodzi. Tutaj mamy te trzy końcówki, to są trzy końcówki do embossingu. Weźmiemy sobie może tą najcieńszą. Tylko że nie będziemy może każdej po kolei wkładać, bo uważam, że no to już po prostu, y, zależy, jaką grubość potrzebujecie tego, y, piórka do embossingu. I tu z tyłu na tablicy mamy też jakieś, y, kształty. Nie wiem, spróbujemy sobie. Ja generalnie za embossingiem na zimno nie przepadam. Dla mnie to nie jest jakiś świetny efekt. Nie lubię tego robić, ale czasami ym, można taki mniejszy może obrys zrobić, a tym większym ten środeczek. No, pięknie to wyszło, słuchajcie. Nie lubię tego, <laughs> ale wyszło ładnie. No ta strona wiadomo jest brzydka, ale podoba mi się ten efekt. No nie robiłabym go chyba sama, ale na przy-, bo jest to dość czasochłonne. Natomiast jeżeli chcemy na przykład, y, nie wiem, na zamknięciu koperty jakieś serduszko albo inną rzecz dodać, to uważam, że jest to fajna, y, sprawa. Czyli mamy trzy kuleczki różnej wielkości do embossingu. Mm. I teraz jeszcze spróbujemy sobie tej największej kulki. Leci mi to.
Ta wymiana jest naprawdę dość prosta i przyjemna. Tu mam taką kulkę większą i yy, powiedzmy mam tu pod ręką płatek, który chcę uformować. Akurat takiej wielkości, że mi się nada do formowania, więc yy, musicie się liczyć z tym, że jeżeli wykrojnik, yy, powiedzmy do kwiatka będzie większy, tą kuleczką się więcej namachacie. No tutaj już typowo do kwiatków lepiej mieć jednak cały zestaw tych dłutek, ale do takich mniejszych projektów jak najbardziej, słuchajcie. A nawet tym małym dłutkiem do ym, embossingu można, jak się chcecie na przykład krawędzie zrobić, to też spokojnie można sobie wymienić i zrobić krawędzie. Mhm, bardzo fajnie to wygląda. Także słuchajcie, tak wygląda całe narzędzie. Ja sobie z powrotem wsadzę. Uważam, że bardzo poręczne, ponieważ za tą cenę tak naprawdę macie wiele różnych y, narzędzi, a jest to naprawdę bardzo, bardzo leciutkie. Jeszcze może podam Wam całkowity wymiar. Całkowita długość to jest dwadzieścia centymetrów. I uważam, że jest to naprawdę fajna rzecz, na którą warto wydać pieniążki, bo robimy czyszczenie wykrojników, czyszczenie skrapek, rozprowadzamy tusz, rozprowadzamy klej. Jeśli chcecie się bawić akrylami na przykład, czy jakimiś innymi farbkami, jak najbardziej myślę, że też spokojnie można tym rozprowadzać. Możemy używać do gel pressa, możemy używać do y, y, papieru, y, mamy końcówki do y, embossingu na zimno, możemy skorować, mamy końcóweczkę do y, nakładania y, różnych drobiazgów, łopatkę. Y, no i oczywiście y, kuleczkę, którą możemy formować sobie na przykład y, kwiatuszki. Dajcie znać, co sądzicie o takim urządzeniu, czy ono się Wam podoba, czy w ogóle wiedzieliście, że takie urządzenie jest. Czekam na Wasze komentarze. No i jeśli używacie, to napiszcie koniecznie, jakie są Wasze odczucia, czy jesteście zadowoleni z tego urządzenia. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!